Cześć. Postanowiłam nagrać wideo z domu, kiedy jest spokój. Dwie godziny po medytacji wyglądam w taki sposób. Oczy były czerwone, już nie są. Kadzidełko płonie, jest spokój. Kwiaty dzisiaj dostałam w prezencie, Boże, jakie szczęście. Chyba nawet pokażę. A, och, jakie to szczęście. Milutko, przepięknie, życie jest wspaniałe. Pełne niespodzianek. No i więc, co chciałam powiedzieć. Czytam taką książkę o listach Czechowa do różnych kobiet. Czechow to jest bardzo znany rosyjski pisarz. Zainteresował mnie dlatego, że uchodzi za najbardziej słynnego rosyjskiego pisarza, który najlepiej posługuje się bogactwem rosyjskiego języka oraz ma sławę kogoś, kto najlepiej rozgryzł psychologię ludzką. Jak czytam te jego listy do kobiet, to owszem, rozumiem, że rzeczywiście rozgryzł psychologię ludzką. Mm. Zaskoczenie ze zniechęceniem mnie dopadało wiele razy. I mam tutaj notatki, które mam nadzieję, że rozczytam. Oczywiście, że rozczytam, ponieważ oczy są troszkę suche. Po medytacji dwugodzinowej z zamkniętymi oczami, nakładaniem kamieni na czakry. No cóż, walka o ważność. Zaznacza swoją ważność. Zaznacza swój wpływ. Zaznacza, że, że wszyscy chcą go drukować. Pokazana jest też walka o byt. Czyli nie trzeba idealizować nikogo. Każda istota, która jest, która jest w ciele ludzkim albo innym, w ciele fizycznym, musi walczyć o byt. Czyli go zapewniać, czyli o nim myśleć. Więc doradza też a propos negocjacji innych, mniej znanych pisarzy z wydawnictwami. Ile trzeba brać pieniędzy, jak trzeba negocjować. Też bardzo mnie zniechęca, poprzednia mnie nie zniechęca, ale co mnie zniechęca, to że naprawdę schlebia, schlebia tym kobietom, schlebia tak mocno, że aż czasami chce się wymiotować. No oczywiście jest mistrzem psychologii ludzkiej, ponieważ jednym kobietom daje nadzieję jakąś, innym daje jakąś dwuznaczność, intryguje, trzyma w napięciu, chce sobą zainteresować. No i to jest bardzo dobry chwyt, ponieważ prawdopodobieństwo, że będzie o tobie pamiętać człowiek w chwili, kiedy tobie coś się stanie, wzrasta, jeżeli zachowuje się w sposób oryginalny, że tak powiem. Jeżeli potrafisz czyjeś emocje zahaczyć, potrafisz kogoś wyprowadzić na jakiekolwiek emocje, no to cię, cię najprawdopodobniej zapamięta.
A takim podświadomym dążeniem każdego człowieka jest zabezpieczyć się, żeby w chwili, kiedy coś się stanie, byli ludzie, którzy chętnie ci pomogą, z racji tego, że im pomogłeś, z racji tego, że byłeś oryginalny, z racji tego, że udzielałeś jakichś dzielnych rad albo w ogóle z jakiejkolwiek racji. <clears throat> Potwierdza w zasadzie ta książka to, że człowiek utalentowany najprawdopodobniej jest, może być utalentowany we wszystkim. Ale też to trochę odrzuca, bo dla mnie to, te manipulacje są zbyt widzialne, zbyt białymi nićmi szyte. No ma giętki mózg, no umie żonglować wrażeniami, reakcjami, zachowaniem ludzi. No i mnie ta książka też zastanawia, co właśnie czyni człowieka znanym, pisarza, człowieka, co go czyni numer jeden w swoich czasach, a nawet we wszechczasach literatury wszystkich, wszelkich gatunków, co czyni człowieka numer jeden? No najprawdopodobniej mieszanka, jak to zawsze. Cudowna mieszanka. Umie się wypromować, ale plus do tego zbieg okoliczności. Fuks. Przychodzę do wniosku zawsze, że ta droga do gwiazd, że tak powiem, jest zawsze indywidualna. Ona jest indywidualna, no bo Chopin był geniuszem, bez dwóch zdań, a nie potrafił sobie skupić się na tym swoim bycie, czegoś brakowało. A Czechow żonglował. Boże, jak on żongluje, te dziesiątki, setki kobiet, pisze im listy. Coś o tym wiem. Miałam siedemdziesiąt ludzi, z którymi wymieniałam się listami, jak byłam w szkole średniej. To jest doskonała szkoła psychologii. Na znaczki moi rodzice nie mieliby, nie mieliby kasy, więc naklejałam taśmę przezroczystą na znaczki, a później bardzo łatwo um, farba z, pie- z pieczęci pocztowych schodziła. No i jeden znaczek był w obiegu przez nie wiem ile razy, kilkadziesiąt. Różne charaktery, ludzie o różnym wieku, różnej płci, różne tematy tych ludzi chłonęły w różnym wieku. Jedne dziewczyny pisały o randkach, a inne o tym, że grają na bandurze. A jedne pisały o tym, <laughs> jedne miały błędy ortograficzne, a ja poprawiałam te błędy czerwonym kolorem i się tym upajałam. I oczywiście w ten sposób traciłam niektórych z moich znajomych pocztowych, pocztowi znajomi. Traciłam niektórych z nich. No bo każdy człowiek ma ego, a to ego ma wytrzymałość. No ich wytrzymałość oczywiście nie wytrzymywała Ataku dopieszczania mojego ego poprzez wskazywanie im błędów. No, Czechow, książka, ciekawość mnie zmusza czytać dalej, ale zawsze czytając dochodzę do momentu, kiedy mnie odrzuca to. No odrzuca, no taka już po prostu w dupę włazi bez wazeliny tym kobietom. Oj, proszę, taka szanowna pani, to sio, ja jestem taki fajny. I tak stosuję kontrastem z jednej strony. O, ja jestem taki, ma takie zasługi, takie, a z drugiej strony, ale jestem zachwycony pani tam czymś, a później, ale doradzam pani, że trzeba tak i tak. I dalej żongluje emocjami, mówi, a pani mąż, to ja go odprowadzałem od złych zachowań, kiedy razem byliśmy tam gdzieś w jakiejś restauracji czy knajpie. Ale jednak nie skłamię, jeśli powiem, że jestem pani fanem. I, i jeszcze dodaję, żonglując po prostu na wszystkie strony, żeby człowieka zaskoczyć i go wtrącić z równowagi. I liczę na zaufanie w stosunku do mojej dwulicowej osoby. Takie, takie proste rzeczy. Głowa mała. Mózg <laughs> człowieka pęknie. Człowieka, który nie jest wprawiony w sztuczkach psychologicznych. Mój mózg z kolei no, taki zniechęcony jest. No, no, no to takie chwyty stosowane będą działać we wszystkich czasach, ale nudne to jest dla mnie, nudne. Ja lubię wprost, no ale z ludźmi okazuje się, że trzymać je, ich na haczyku lepiej, stosując takie zagrywki. Jedno, drugie, a później trzecie, a później ale jednak to, ale pamiętaj, ale to jest to samo, co sztuka sceniczna, występowań scenicznych, dokładnie to samo, różne emocje, pauzy, różna głośność, różne tematy, różne historie i to wszystko razem taką tworzy taką puf, sałatkę w mózgu, że odbieracz na pewno się zapamięta. Odbiorca, w sensie odbieracz. <laughs> Odbiorca na pewno się zapamięta na sto procent. No i o to chodziło. Także może przez to, że Czechow posiadł sztukę bycia zapamiętanym, sprawiło, że tak wysoko się uplasował w reakcjach krytyków i tych, co oceniali jego dorobek. Może wizualizował sobie, jakie to on będzie duży, wielki. A może to te listy wszystkie materializowały się, w których siebie tak wychwalał. To raz wychwalał, raz poniżał, ale na pewno tworzył zamęcik i dymek wokół swojej osoby, tak jak to kadzidełko tutaj dymi. No cóż, takie rozmyślenia na dobranoc.